Łelelele,
Zajawka nie minie.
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 Łelelele, Łelelele,
Zajawka nie minie.
Nie, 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 nie. W jednym dniu. Słyszę w każdym mieście, na każdej drodze. A jak gdyby to się dało jakoś obejść. Bo on nie plótł takich bredni, że strach. Gdyby była moc, to pewnie, że tak. Może sprawy, jakie bym wzniecił w moim życiu, chciałbym, gdybyś trzeci leżał bliżej. Ty, co by nie dała się uwieść takiemu diktum próżną.
Szukaj z latarką.
A wy znów ceniony dawniej za brak fantazji. Nagle kupiłeś kombi, kurwa kombi, po co ci taki bagażnik? Ty ostatnio nie piłaś, chociaż się kalendarz imprez pierwszy odbił, więc odwoziłaś go tym kombi wprost do waszego M trzy. Ja nie rozumiałem przyczyn tych spraw nietypowych, aż ocknąłem się o świcie, leżąc pod stołem po malowniczym bełkowym. Bo przyszło na świat to wasze szczęście niewymowne wasza. To też ciebie dotyczy. Tyle jest ważnych zjawisk zauważalnych ledwo co, o których nic złego nie powiesz mi poza tym, że na pewno są. Tyle jest spraw, których istnienia nie podważysz niczym. I tylko nie wiem, skąd ta pewność.
To też ciebie dotyczy.
I mieli chyba młodzieńcy cel, by w inną stronę iść, bo nie wiem, co odpowiedział ten pierwszy, niewykluczony.